Witajcie, witajcie, witajcie w następnej ale degustacji.
E, To jest nasz główny bohater, jak zdążyliście usłyszeć. Jest to ale degustacja we własnej osobie i jego klasyczny setup ściany w salonie prawdopodobnie. E, to, to jest absolutnie cudowne, co za kurwa kocham w tym ziomku, że on robi te dramatyczne, monta ten montaż, nie? Jest bardzo taki dynamiczny, taki pokazuje z każdej strony te puszki, te butelki. Przecież to jest kurwa, to jest arcydzieło, nie? I ten Windows Movie Maker jest po prostu fenomenalne. Jakby kocham to gówno tak bardzo. I jeszcze po prostu jakaś muzyczka, jeszcze pokazanie, jak nalewa, jeszcze w niektórych filmach jest slow-mo, jak nalewa, to, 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 to jest premium shit, nie? Także, yy, no, skupiamy się aktualnie na Halnym Mega Mocnym, absolutnej kurwa ambrozji. E, także zobaczymy, co ekspert w temacie powie na temat tego pysznego piwka.
Tym razem jest co? Halne, mega mocne dziesięć procent. Widzicie, jak się poświęcam dla was?
I mean, to trzeba przyznać, to, to jest solidne poświęcenie. Jako osoba, która wypija w swoim życiu, kurwa, to jest dobre pytanie, nie wiem, sześć może puszek Halnego Mega Mocnego, mogę, mogę tutaj zaświadczyć, że, że jest to poświęcenie. Jeśli nigdy nie piliście, musicie koniecznie spróbować. Zresztą, okej, nie słuchajcie mnie, słuchajcie eksperta.
Po Wanpurze dziesięć procent od razu halne dziesięć procent. A to tylko dlatego, że miałem taki zamysł, jak to kupiłem. Mówię tak, e, przepraszam bardzo, to też jest Wanpur, też jest dziesięć procent. Czy to są te same piwa?
No tutaj widać od razu, że wie, o czym pierdoli. Ja, ja nie wiem, o czym on pierdoli, to od razu powiem, ja się nie znam na piwie, ja piję piwo, bo, bo nie wiem, piję piwo, nie? I no wiadomo, mam jakieś tam swoje ulubione, powiedzmy, nie? Oczywiście perełka tutaj w sercu, no sorry, jestem z Lublina, tak? E, ale tutaj od razu widzimy, że no mamy porównanie do jednego piwa, które najwyraźniej, I guess, jest takim samym rodzajem piwa i ma tyle samo procent i od razu tutaj no zadaję bardzo trafne pytanie, czy to jest to samo piwo, skoro to jest ten sam rodzaj piwa i ma tyle samo procent, czy to jest po prostu to samo piwo i czy jesteśmy skamowani po prostu, że jak chcemy kupić kurwa halne mega mocne, to równie dobrze moglibyśmy kupić inne piwo i to by było to samo, nie? To, to jest pytanie, które ktoś musiał zadać i tylko on był na tyle odważny, żeby to zrobić. Także no spójrz, <laughs> spójrzcie na jego kurwa minę, nie? On, on ma swoje podejrzenia i zaraz sprawdzimy, czy słusznie. Boże, aż prawie się popłakałem na starcie. Coś mi do oka wpadło. Dobra.
Właśnie chciałem sprawdzić. I tak, mamy halne. Bardzo fajny niedźwiadek na... Tylko wygląda takiego Wiecie, z charakterem, nie? Co kurwa mi tutaj przyłazić, zaraz się tu dziabnę.
Znaczy, to, to jest też coś, czego nie znajdziecie w innych recenzjach alkoholu na YouTubie, ani nigdzie w sumie, bo to ocenianie wyglądu puszek i butelek. Ja uważam, że to jest bardzo ważne w sumie, w sensie gdyby on dodał do tego taką otoczkę, nie, co jakby przyciąga e, użytkownika piwa, że jakie kolory na przykład można by wprowadzić na butelkach, na, na puszkach. Przecież to by było tak genialne, jakby on tak omawiał, że no, sięgnąłem akurat po tego browara, bo miał kurwa, nie wiem, czerwony kolor na przykład, nie? I w sumie, no myślę, że czerwony, jakie piwa mają czerwony kolor, Boże, no w sumie tro, trochę jest takich, nie? Ale no, no nie wiem, właśnie o to chodzi. Fajnie było, jakby był content taki poświęcony typowo takim y, podświadomemu temu marketingowi. E, to się jakoś ładnie nazywa, ale tak jak mówię, ja jestem małym głuptaskiem, ja nie mam pojęcia, o czym mówię, nie? Także dlatego tu jesteśmy.
Potęga smaku, tak? Producent Van Pur S A. Piwo jasne, mocne, pasteryzowane, dziesięć procent, zawiera słód jęczmienny. No nic nie piszą, nic nie piszą więcej, także
No nic nie piszę poza składem i nazwą piwa, także przejdźmy sobie od razu do e, momentu, w którym e, jest brany pierwszy łyk. To jest, myślę, kluczowy moment tego filmu.
może takie lekkie akcenty cytrusowe, ale takie minimalne.
Mhm.
No i chyba tyle. Sprawdźmy, jak,
Akcenty cytrusowe w halnym mega mocnym. Wierzę mu na słowo, no who am I to disagree? No oczywiście, że tam są akcenty, <laughs> kurwa, cytrusowe.
jak w smaku.
Mm.
Dosyć niskie nasycenie,
Za chuja nie wiem, co to znaczy. C- czym jest niskie nasycenie? Czy, czy chodzi, czy chodzi o stężenie? Ja, ja, ja nie wiem, naprawdę. Nasycenie? Czyli mam dużo teorii, ale no nie mam jak ich zweryfikować. W każdym razie, no najwyraźniej jest to źle. Jest niskie nasycenie.
aczkolwiek mógłbym powiedzieć, że nieco wyższe niż w Van Purze, dziesięć procent. Oczywiście jest ta słodowość, e, lekka słodycz, ale wydaje mi się, że mniejsza niż w poprzednim piwie. Oczywiście są te nuty takie kwiatowe,
Naturalnie.
alkohol.
Można się było tego spodziewać. Jest tam, jest tam również alkohol. Także tak, no jak widzimy, po prostu ekspert przy pracy. No, no miło, miło popatrzeć. No po prostu chłop siada, pije piwo, to jest cały content. No kurwa, jak tu go nie kochać? Przecież on jest tak pocieszny, on się tak dobrze bawi robiąc to. Ile ten film ma wyświetleń? Ma sześć przecinek pięć, jak to jest jego drugi najczęściej oglądany filmik. To powinien być jego pierwszy najczęściej oglądany filmik. I pierwszy jest tylko dlatego w topce, bo pije tam spirytus. Ale lubelski, więc no nie mogę nie szanować. Także To myślę super obrazuje jakby całość tego. Jeszcze w ogóle to, że to jest taki pierdolony M C U, że on ma to całe swoje uniwersum, on za te filmiki codziennie, po kilka, nie? On po prostu siada, pije to piwo, czy jakikolwiek tam alkohol, co akurat znajdzie w Lidlu. Okej, to była przerwa na kitku. E, I pije sobie i, i musicie jakby być na bieżąco, bo on robi referencję do tego. On teraz mówi o jakimś piwie i nie wiem, o jakim piwie on mówi. Prawdopodobnie o jakimś filmie, co ma tam, nie wiem, sto wyświetleń, może max, nie? I musicie być na bieżąco, bo on, jakby to wszystko się ze sobą łączy. No tak jak mówię, pierdolone M C U. Także przejdźmy sobie teraz do e, jego e, trzeciego najbardziej popularnego filmiku, e, który jest, jest, to jest najlepszy film, jaki obejrzycie kurwa w życiu, nie? Obejrzmy go razem. To są trzy minuty trzydzieści trzy sekundy. Tutaj nie będę pomijał kurwa ani sekundy, bo to jest coś, co po prostu musicie, musicie przeżyć, tak? No najwyraźniej razem ze mną. Tu już <laughs> już miniaturka jest absolutnie cudowna. Mamy Adama Mickiewicza, czyli trunek, który będzie akurat spożywany, e, wódkę premium, więc zobaczmy, co na ten temat ma do powiedzenia ale degustacji. Czy mu posmakuje? Czy to jest dobra woda, czy jednak nie? Let's find out.
Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem wódka Adam Mickiewicz. E, oczywiście jest to wódka premium, czterdzieści procent obie-,
Oczywiście, że to jest wódka premium, ale chciałbym zwrócić uwagę, zobaczcie, że żona wyjebała go na balkon. To jest, to jest bardzo interesujące, dlatego że to jest wyjątkowy filmik, bo porzucił tu tą, tą, tą swoją normalną scenerię, że masz stolik, masz krzesło i ścianę i to jest jakby wszystko takie bardzo simplistic, nie? Tylko teraz mamy o panoramę na... Fuu, nie mam pojęcia, jakie to może być miasto. Podejrzewam, że to, nie wiem, zamko kościółek w tle coś mówi dużo, ale ja, ja znam tylko Lublin, więc sorry. Ewentualnie może jakby to była Warszawa i Pałac Kultury gdzieś tam był w tle, to bym powiedział, że Warszawa, ale też nie mam pewności. Także <laughs> jest to, jest to odcinek, można powiedzieć, specjalny, ale nie tylko z tego powodu.
e, objętości, siedmiokrotnie destylowana z najwyższej jakości składników. Oczywiście. No i jest tu notka biograficzna o Adamie Mickiewiczu. No ale chyba wszyscy, wszyscy
W ogóle, czy wy widzicie, jaka kurwa ilość tej wody została w tej butelce? On, on ma nalany kieliszek, to po pierwsze, nie? Już y, zrobił tu troszeczkę spoiler, e, bo no, no, no widać, że... <coughs> Boże, okej, prawie umarłem. Nie pokazał nam procesu nalewania, co też jest tutaj, no, nie za fajne, nie? Ja bym chciał zobaczyć, jak sobie nalewa, ale też chciałbym zobaczyć, jak łoi, kurwa, ponad pół butelki Mickiewicza. No, ale no nie jest nam dane, nie?
znają Mickiewicza, prawda? Nie, nie ma co tu się rozwodzić. Producent B Z K Alko. O kurna, Warszawa.
No, fajna butelka, ale niczym się nie wyróżniająca, tylko Adam Mickiewicz. No i tyle, nie? Harmonijne połączenie krystalicznej, czystej wody z najwyższej jakości spirytusem zaowocowało stworzeniem wódki Adam Mickiewicz. Dzięki procesowi siedmiokrotnej destylacji spirytusu wódka Adam Mickiewicz to gwarancja niezwykłej delikatności i łagodności smaku oraz aromatu. Nie wiem, co to ma znaczyć to tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Aha, data urodzenia Mickiewicza. Ale <laughs> no to nie jest data marki, nie? Dobra. Mamy tu już nalane. No cóż, oczywiście klarowne, nie? czterdzieści procent, wódeczka.
No, on tutaj już widać, że robi trochę speedrun, nie? On jego zaraz pojebie, jak on nie wypije tego kieliszka w ciągu najbliższych, nie wiem, dziesięciu sekund, to on spadnie z, z tego balkonu, nie? I to trudno powiedzieć, czy będzie wypadek, także już tutaj, no masz kurwa, nie wiem, na butelce jakąś tam datę, tutaj Boże, no tak, jest przezroczyste, to jest woda, no i tyle, no co można powiedzieć, łoimy.
E, fajne nogi alkoholowe na szkle. To, to co lubię. Kurna. I się potukło.
To, to jest... To, to jest tak casualowe rozjebanie butelki. Przeżyjmy to jeszcze raz, ale co, co poszło nie tak? To jest najciekawsze.
Procent, wódeczka. E, fajne nogi alkoholowe na szkle. To, to co lubię. Kurna.
Nie mam kurwa pojęcia, jak mu ta butelka spadła, gdzie ona stała i co spowodowało, że się ruszyła. Chłop dosłownie drgnął.
To co lubię. Kurna. I się potukło.
I się potłukło. Także mamy no niefortunny wypadek, ale no z drugiej strony, jak już widzieliśmy, no nie była pełna ta butelka, także no I guess dobrze, że wypił wcześniej, dobrze, że wypił przed odcinkiem, no bo inaczej by, myślę, że bardziej by to przeżył. No teraz ma takie, okej, no I, I guess, no rozjebała się, spoko, mam jeszcze cały kieliszek.
Kurna. Ale nieważne. Było mało.
No właśnie.
E, no i cóż, mamy tutaj fajną wódeczkę. W aromacie troszkę alkoholu, e, taka ziarnistość, przyjemna, przyjemna, delikatna, kremowa.
Troszkę alkoholu w wódzie. To jest literalnie cały content. Wyobraźcie sobie, że chłop wrzuca to kurwa daily, nie? I to po jakieś kilka filmów, które trwają właśnie, no najczęściej dłużej niż ten, w ogóle więcej, bo tak no około na dziesięć minut niektóre i to wygląda dokładnie w ten sposób. On siedzi w losowym miejscu, najczęściej tam w tym swoim salonie i po prostu pije i mówi: dobre, ma ładny kolor, butelka jest dojebana.
Czego tu kurwa nie kochać? Przecież to jest tak cudowne, to jest tak wholesome. Także słuchajcie, wbijajcie w tym momencie na Ale Degustacja. W ogóle chłop ma kurwa Twitcha, nie? Chłop ma Facebooka, chłop ma Twitcha, jeszcze Twittera gdzieś ma podpiętego, nie? Także ma w ogóle też y, kanał w wersji angielskiej, także jest to... Jest to niesamowite po prostu, ile on tutaj robi e, dla świata i ma tak mało subów, także musicie koniecznie go obczaić, bo nie popierdolę.